Yy, witam po przerwie. Przechodzimy do punktu czwartego. Przyjęcie protokołu z ostatnich posiedzeń komisji, protokół numer pięćdziesiąt trzy
Mm.
oraz protokół pięćdziesiąt cztery.
Czwarty.
Protokoły zostały przesłane.
Ojej.
Przechodzimy do głosowania. Protokół numer... Czy są uwagi do protokołów? Nie ma, nie widzę.
Nie.
Protokół numer pięćdziesiąt trzy. Kto jest za przyjęciem protokołu? Kto jest przeciw? Wstrzymał, nie widzę. Dwa głosy za. Protokół numer pięćdziesiąt trzy został przyjęty. Przechodzimy do głosowania protokołu numer pięćdziesiąt cztery z posiedzenia komisji w dniu szesnastego sierpnia. Kto jest za przyjęciem protokołu numer pięćdziesiąt cztery? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Protokół numer pięćdziesiąt cztery został przyjęty. Przechodzimy do punktu piątego. Petycja z dnia pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku złożona przez Fundację Instytut Aktywizacji Regionów z siedzibą w Gdyni. Ta petycja do nas wpłynęła. Czy petycja...
Instytut Fundacji Regionów?
Są uwagi do petycji?
Nie.
Nie ma. W takim bądź razie przeczytam projekt uchwały.
Instytut Fundacja Regionów?
Tak.
Fundacja.
Ale fajna nazwa.
Protokół. Przepraszam. Projekt uchwały w
Projekt.
Projekt uchwały, petycji,
sprawie rozpatrzenia petycji. Paragraf pierwszy. Po rozpatrzeniu petycji Fundacji Instytut Aktywizacji Regionów z siedzibą w Gdyni reprezentowaną przez członka zarządu pana Piotra Kamińskiego z dnia pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie propozycji zmian praktyki stosowania prawa gminy miejskiej Rumi Rada Miejska Rumi postanawia jej nie uwzględnić.
aktywizacji. Nie wiem.
Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Miejskiej do zawiadomienia wnoszących petycję o sposobie jej załatwienia i niniejsza uchwała stanowi zawiadomienie o sposobie petycji, o którym mowa w ustawie. Uzasadnienie. W sprawie pisemnych wyjaśnień udzielił burmistrz miasta Rumi Michał Pasieczny. Z udzielonej odpowiedzi wynika, że gmina miejska dokłada wszelkich starań, aby uwzględnić indywidualne potrzeby oraz zapewnić dostępność dla osób z niepełnosprawnościami. Jednocześnie kształtuje innowacyjne formy pomocy w środowisku lokalnym. Przy realizacji nowych inwestycji, remontach dróg oraz chodników zapewnia się dostępność osobom ze szczególnymi potrzebami przez stosowanie uniwersalnego projektowania lub racjonalnych usprawnień. Wykaz działań Gminy Miejskiej Rumia uwzględniający potrzeby osób z niepełnosprawnościami stanowi pismo wyjaśniające burmistrza miasta Rumi numer W S S piętnaście jedenaście kropka jeden kropka dwa tysiące dwadzieścia trzy z dnia piętnastego września stanowiącej załącznik numer jeden. Mając na uwadze powyższe, Rada Miejska Rumi uznaje, iż gmina realizuje już postulaty zawarte w przedmiotowej petycji. Podjęcie niniejszej uchwały jest uzasadnienie. Projekt uchwały przedkłada komisja. Czy uwagi?
Nie.
Dziękuję. W takim razie, kto jest za przyjęciem protokołu, e, projekt, projektu, przepraszam.
Yy, projektu.
E, dwa głosy za. Kto jest przeciw? Nie widzę, kto się wstrzymał, nie widzę. E, projekt uchwały został podjęty. Co ja dzisiaj z tymi protokołami? Przepraszam najmocniej.
Yy, szóstki był, szóstka była trójką A, nie?
E, przechodzimy do... Tak, trzy A. Tak.
Tak, tak.
Przechodzimy do punktu siódmego. Zapytania i sprawy wniesione.
Brak.
Mamy oczywiście tutaj na pismo pani K R D e, oraz tak do wiadomości było pismo wniesione.
Odpowiedzi.
Protokoły podpiszemy jeszcze, nie?
Mhm.
Pada.
Pismo do wiadomości to jest to samo pismo, które wpłynęło do Komisji Oświaty, pani K R D. Natomiast na następne, na następne posiedzenie komisji mamy petycję w sprawie oznakowania i wprowadzania zakazu pojazdów ciężkich.
A tamto to jest, to jest co? To jest wniosek.
Tak, ale to do burmistrza, tylko do nas do wiadomości.
Czy to jest pismo? Aha, do, no, okej.
To jest wniosek do burmistrza. Tak. I to oraz y, mam właśnie petycję, petycję, którą będziemy.
To jest do Komisji Bezpieczeństwa bardziej. Do Komisji Bezpieczeństwa bardziej to pasuje.
No tak, ale petycja, wpłynęła jako petycja, czyli musi przejść przez naszą komisję o wprowadzenie oznakowań oraz ograniczenie ruchu ciężkiego, tak, oraz ograniczenie ruchu
Mhm. Czyli to będzie na następnej komisji, tak?
Ograniczenie ruchu ciężkiego.
ciężkiego na ulicy Rajskiej.
Rajska. A, tam.
Tam w związku z budową tych osiedli jeżdżą, znaczy ogólnie tam, tam całość to, tak, taki tam,
Tam osiedla teraz budują? Aha. Tam były takie małe osiedla, nie? Tam kiedyś był spokój, a teraz?
no i tutaj wpłynęła petycja, aby tam ograniczyć
Ale jak wybudują Via Maris, to tam nie będą mieli ciekawie.
ruch ciężarowy. Nie, to i tak będzie, ale to będzie leciało górą.
Ona tam blisko leci.
To tutaj nie będzie miało znaczenia, nie?
Górą?
Znaczy w sensie takim, że nie będzie przez osiedle przejeżdżało. To, to...
Pani Jałocha tam ma problemy, bo tam z działkę jej zetnie. Była na spotkaniu.
Jaką działkę zetnie?
No, ona ma tam.
Błagam.
No była, no sama na spotkaniu to mówię.
Tak, ale nie chcę po prostu mieć tam ulicy i tyle.
Dobrze, to pismo K R D. Czytali? Nie, to czytaliśmy, nie?
Hałas będzie.
Nie, to czytaliśmy przecież.
Tak, to jest też yy, kwestia, kwestia konfliktu personalnego. Inne to poglądanie. Dobrze, w takim bądź razie, jeśli nie ma innych yy, kwestii w tym punkcie, przechodzimy do punktu ósmego, zakończenie posiedzenia. Bardzo Państwu dziękuję. Godzina dziewiętnasta dwadzieścia siedem.
dwadzieścia dziewięć.